Siemaneczko, dziś pokażę Ci, jak z takich liter zrobić takie litery. Nie? Prawdziwe złoto. Zważył się klej. Będzie Ci potrzebny taki klej Mixtion. Możesz sobie znaleźć i gdzieś go kupić. 10-minutowy to szybki. No, jeszcze na taki szybki nie kładłem, a dzisiaj mamy gorąco. Lepiej sobie weźcie, kupcie godzinny, jak tego nie robiliście. I pędzelki. Pędzelki do nakładania złota i do malowania Mixtionu, no i oczywiście samo złoto. Ja używam takiego 23,75 karata. Prawdziwe złoto. Jedziemy. O kurwa. Zważony. Zważył się klej. Zobaczymy, może tylko częściowo. Kurwa. Dobra, spróbujemy. Nakładamy klej pędzelkiem. Co jest ważne, żeby wiedzieć, kiedy położyć. Tam, gdzie wyjechaliście za linię, weźcie sobie palcem, dotknijcie i zobaczcie, czy przykleja wam się skóra do kleju. O, słyszycie? Już tutaj, no faktycznie szybki klej. Już myślę, że mogę zacząć kłaść. Zamykamy klej, żeby nam dalej się nie sechł. Dobra. I bierzemy złoto. O, będzie wiało chyba dzisiaj. O.
Łup. Jest zabawa. Może ten klej taki niestraszny jednak. No. Nie? Kurde. Poszła praktycznie cała książeczka złota na ten krzyżyk. A taka książeczka kosztuje około 3 stówek. No ale jest efekt. Świeci się. Jutro dotrzemy, to będzie jeszcze lepszy efekt. Dobra. Złota mi raczej zabraknie. Mamy dzień drugi. Zobaczmy, co mamy pod kurtyną. No i tak wygląda złotko położone na drugi dzień. Do ogarnięcia tego złota poza literami będzie Wam potrzebny oczywiście nożyk i taki pumeks. Pumeks się zapycha, więc proponuję go zwykle przeczyścić o dolny rand klapy w ten sposób. Wtedy mamy pewność, że fazy nie przetrzemy do 800. Kamieniarz będzie wiedział, o co chodzi. I że nie będziemy mieli porysowanej tablicy, jak będziemy trzeć właśnie to złotko. No i co? Zaczniemy może od krzyżyka, jak to będzie szło. Wczoraj trochę zacząłem, ale jednak złoto pierwszego dnia jest za świeże. Klej. I pomaleńku sobie, o, może tak, jedziemy wzdłuż linii brzegowych. O. I tak, to jest kamień granit Bengal, nie Bengal, tylko Baltic Green. I on jest bardzo, ale to bardzo porowaty, pękaty, więc będziemy mieli na pewno zabawy z doczyszczeniem linii, które powyjeżdżałem. Ale zobaczymy, może nie będzie takiej tragedii.
I staramy się, żeby ten nożyk nam nie uciekł w dół krzyżyka, dół złocenia, tam gdzie jest, gdzie powinno zostać, niech zostanie. No i schodzi pomału dobrze. O, tak jak tutaj widać, że jest tak jakby pęknięcie, a nad nim jest też jakby wyrwany kamień. No, ten kamień ma to do siebie, że on taki jest pękaty. Każdy kamień ma swoje wady i zalety. Szczególnie te najładniejsze, to one są najbardziej nasiąkliwe i coś z nimi jest nie tak. <laughs> I teraz tak, nożykiem nie ma co więcej skrobać. Pozostały takie właśnie niedoskonałości, które właśnie wybierzemy pumeksem. Można to zrobić na dwie opcje. Pumeks już wyczyściłem. Na sucho i delikatną mgiełkę. Zaraz zobaczymy, jak będzie szło. Ten klej nam będzie puszczał. No pięknie. Czyli jedziemy na sucho. Jednak dobry ten Mixtion, powiem szczerze, i super złapał, pomimo tego, że coś tam się zważyło wczoraj. Jest super. Chyba przejdę na ten 10-minutowy. Jak zwykle to samo pytanie. Panie, czy to się nie porysuje? To, co tutaj widzicie na tym kamieniu, to są mikropęknięcia i pęknięcia w kamieniu Baltic Green. To nie są rysy, a ogólnie fajnie, zobaczcie, jak wyszło po dotarciu. I co? Literki jeszcze mamy do zrobienia. No, tutaj liternik wypiaskował, jak to mówią, nie chcę mówić o kłaczku, ale bardzo, bardzo mało, słabo, więc trzeba bardzo uważać, żeby nie zadrzeć tego po rantach.
Mam nadzieję, że nic nie będę musiał poprawiać. Nie lubię poprawiać. Przy farbie można się trochę mniej starać, ale przy złocie bym proponował, żeby właśnie jechać nożykiem prostopadle do linii. No i tak, jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to złoto na drugi dzień jeszcze tak jakby fruwa troszeczkę na tej literze. O, jak widać, że o, ładnie teraz widać, jak ja jeszcze to pędzelkiem, to wtedy to fajnie jeszcze to złotko schodzi. O, może na tej literce będzie jeszcze bardziej widać. No nie, to już tak mniej. Ale trzeba na drugi dzień jeszcze o przelecieć delikatnie pędzeleczkiem, żeby nadmiar tych płatków tego złota, żeby na wietrze nam się nie dyndał i będzie super. Druga sprawa, no to tak jak mówiłem, Baltic Green, bardzo porowaty kamień i żylasty taki. I tak jak widzimy tu przy tej literce H, mamy taki odprysk, gdzie się nam złoto odłożyło. Po prostu bierzemy nożykiem i wyskrobujemy. Można było się pokusić o jakiś wacik jeszcze i jakiś rozpuszczalnik, ale ja to po prostu skrobię, bo to z tym rozpuszczalnikiem to może być różnie, może gdzieś tam dalej polecieć, nam popsuje. A tu jesteśmy w stanie to ogarnąć. O, tutaj mamy następną literę C, też nam wyszło, ale i tak nie jest źle w innych literach, całkiem nieźle. No i jeszcze co dalej? Delikatnie troszeczkę widać. I sztuka polega na tym, żeby to zaprawić. Wygląda tabliczka taką z tymi literkami. O, jeszcze tutaj mamy coś. Powiem wam, że na żywo tak tego nie widać jak w telefonie. Chyba będę patrzył przez telefon, żeby sprawdzać, czy jest dobrze. Dobra, już to nie będziemy skrobać, chuj tam.
O. Co? Naprawdę. Tu się tak coś świeci, a tego w ogóle nie widać. Na żywo tego nie widać. Nie ma co już przesadzać. Teraz już wiecie, jak odnowić samodzielnie literki prawdziwym złotem. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapkę, jakiś komentarz, że to, co robię, to jest przydatne. Pozdrawiam.